W dwa tysiące szesnastym roku swoją premierę miał dość niepozorny film akcji pod tytułem Księgowy. Niepozorny, chociaż obsada tego projektu była całkiem interesująca. W głównej tytułowej roli mieliśmy Bena Afflecka, a na ekranie partnerowała mu Anna Kendrick. Z kolei na drugim planie przewinęły się takie nazwiska jak Jon Bernthal czy J K Simmons. Film pojawił się na ekranie kin i zebrał dość mieszane opinie zarówno od krytyków, jak i od widowni. Dla mnie pierwszy Księgowy nie był filmem złym, nie był też filmem dobrym. Kino akcji środka. Niespecjalnie grzejące, ale też niespecjalnie ziębiące. Taki film, który można sobie obejrzeć w momencie, kiedy po prostu mamy ochotę zobaczyć jakiś film akcji, a nic lepszego pod ręką nie mamy. Chociaż trzeba przyznać, że Księgowy miał dość ciekawą koncepcję, ponieważ nasz główny bohater to nie jest jakiś tam zwykły księgowy. Bo grany przez Afflecka bohater to nie tylko geniusz matematyczny, który zmaga się ze swoim spektrum autyzmu, ale zarazem jest chodzącą maszyną do zabijania. Jak więc wypadają drugie przygody księgowego? Chociaż chyba należałoby powiedzieć Księgowy do kwadratu, biorąc pod uwagę, jak ten tytuł jest zapisywany na materiałach promocyjnych. Ja mam na imię Przemek, a wy oglądacie Filmożerców. Fabuła w filmie Księgowy do kwadratu rozpoczyna się dość standardowo. Nasz główny bohater, Christian Wolff, próbuje rozwikłać zagadkę morderstwa dawnego znajomego, Raya Kinga. Jak można się domyślać, Ray zbyt wiele wiedział, dlatego musiał zginąć, a nasz wykonawca najnudniejszego zawodu na świecie musi się dowiedzieć kto, po co i dlaczego. I ogólnie samo rozwiązanie tej całej zagadki moim zdaniem jest dość grubymi nićmi szyte. Kiedy po seansie na spokojnie połączyłem sobie te wszystkie kropki, to było to wszystko proste, ale film nie wiem dlaczego stara się przedstawić to, jakbyśmy mieli do czynienia z puzzlami cztery D. Ale ten film nie stoi tymi szpiegowskimi motywami, ba, on nawet nie stoi tymi wszystkimi strzelaninami. Ten film, prawdziwym jego skarbem jest relacja między dwoma braćmi, między postacią właśnie księgowego, a jego bratem granym przez Jona Bernthala. Postać Braxtona pojawiła się już w pierwszym filmie, ale to był krótki dość moment. Twórcy wzięli sobie chyba jednak tym razem do serca sugestie części widowni, którzy chcieli po prostu więcej Jona Bernthala na ekranie. Więc pragnę tylko donieść, że Bernthal pojawia się dość szybko na ekranie i dynamika między dwoma braćmi jest czymś, co ciągnie ten film. To, kiedy panowie nie tylko ramię w ramię walczą, Ale przede wszystkim jak ze sobą rozmawiają, jak ciągle się ze sobą przekomarzają. Cudownie się obserwuje, jak w ten taki hollywoodzki, braterski sposób panowie non-stop ścierają się razem na ekranie. Obaj są zabójczy dla swoich przeciwników, ale dla siebie są prawdziwą rodziną i aż chciałoby się zobaczyć film bez tej całej sensacyjnej otoczki, tylko po prostu jak panowie siedzą na dachu tej przyczepy kempingowej, w której żyje główny bohater i przez dwie godziny ze sobą dyskutują o dupie Maryni.
Can I, can I get a little of this?
Yeah, thanks.
Tak jak wspomniałem, podobnie jak w poprzednim filmie, historia w Księgowym do kwadratu nie jest jego mocną stroną. Ale mamy tutaj trochę klimatów szpiegowskich, sensacji, no i właśnie komedii. Autentycznie jest tutaj kilka dialogów, gdzie sala, na której oglądałem film, po prostu wybuchała śmiechem. A jest to zasługa tego, że humor w tym filmie idealnie wpisuje się w sceny, w których występuje. Bo to nie jest taki film akcji, gdzie twórcy postanawiają po prostu od czasu do czasu w jakichś randomowych momentach powrzucać jakieś głupkowate scenki, żeby no, rozluźnić atmosferę. Wszystkie żarty w Księgowym dwa są po prostu zakorzenione w charakterze tych postaci i to wypada naprawdę świetnie.
Braxton, thank you for coming. I'm really glad you're here. Did you tell you say that? Yeah.
Co zaś tyczy się scen akcji, to jest trochę ich mało jak na dwugodzinny film. Oczywiście cała para poszła w produkcję tej finałowej sceny akcji, gdzie to nasi bohaterowie jako niepowstrzymana siła toczą pojedynek z tabunami wrogów i jest to zrealizowane poprawnie. W sensie nie ma tutaj zbyt wiele jakichś wodotrysków, od po prostu dwóch panów strzela się z bandziorami w jakiejś bazie na pustyni. Po prostu rzemieślnicza robota, a najlepszymi scenami w tym filmie tak naprawdę to te, które bardziej skupiają się na pogłębianiu tej braterskiej więzi między Christianem a Braxtonem, jak chociażby ta w klubie country.
It's okay. My brother wasn't having a good time tonight, but now he will.
Nasza ocena dla filmu Księgowy dwa to trzy na sześć. Księgowy do kwadratu to film, który przede wszystkim stoi świetną chemią między głównymi bohaterami. Bernthal gra tutaj postać Punishera, tylko takiego, któremu nikt nie zabił rodziny, a za to ma autystycznego brata, który potrafi zabić zwiniętym workiem do śmieci. I to właśnie dzięki temu ten film trzyma się kupy. Reszta tego całego dzieła, ten cały motyw z panią zabójczynią, z dzieciakami, hakerami, to po prostu taka rzemieślnicza robota. Ale jeśli widzieliście jedynkę i ona wam się podobała, to myślę, że dwójka może spodobać wam się nawet jeszcze bardziej. Więc dajcie znać, czy czekacie na dalsze losy Księgowego, czy podobała wam się część pierwsza. A jeśli ten materiał wam się podobał, to prosimy was o zostawienie łapki w górę. No i jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, dajcie też suba. Do zobaczenia!